Siemaneczko, jestem Monares. Dzisiaj, czyli w czwartek, macie już to na Alchemię i specyficzny job. Tak, specyficzny job, który się nazywa Reception, tak jak w tytule. I gdzie, jak go zdobyć, of course. Już na starcie wam powiem gdzie, bo to jest proste. Oczywiście idziecie tu, czyli do Shady w In front of Hexnancy Centrum. To jest przed Hexnancy Centrum. Musicie wykonać job questa związany z jobsem pod nazwą House Excalibur. To jest jego związane z córką, czyli Rain. I u niej możemy wymieniać sobie skilla, czyli tam się nauczyć. Jak widzicie, ja już kilka tutaj posiadam. Są od przeciwników głównie skille, więc no jest to coś. To są głównie skille od przeciwników i jak gdzie go zdobyć? Ja wam pokażę jeden, gdzie zdobyć. No, oczywiście możecie też tam sobie tą drugą opcję zobaczyć. Bardziej kliknąć i wtedy wam pokazuje, tam na dół schodzicie i wtedy te wszystkie wam pokazują się. Wam jeszcze to pokażę. O, tutaj oczywiście mamy tylko trzy buffy. Pierwszy jest Attack Row. Tutaj jest Magic Row i ostateczny Reforce. Trzy tutaj mamy buffy bezpośrednio z receptora, ale tak to musimy skille i buffy zyskiwać sami, bo buffy i skille też możemy, w sensie buffy możemy zdobywać, więc to jest naprawdę to inny job, no różniący się, na pewno się różni od pozostałych, no bo na przykład taki Swordmaster już ma swoje skille, tak? To jeszcze podgłośnie. A taki receptor trzeba zdobyć skille od przeciwników. Co jest też najciekawsze, to, że możemy nawet skille od Spirit Wara, czyli od Ducha Wojny sobie pozdobywać, czyli na przykład Winta, leczenie chyba jego od ziemi chyba jakby to nazwać, nazwijmy to ziemi, ducha ziemi, to możemy tarczę zyskać. No, więc to jest coś, że to nawet przy takich, a nie, że przy zwyczajnych przeciwnikach, nawet przy bossach, ba, nawet przy W Fafnirze możemy zdobyć jego skill. Panie, od bossów niektórych możemy właśnie pozdobywać skille i to się różnie chyba buduje, bo możemy pod psychical damage pójść, co ja właśnie teraz zrobiłem. Pod magic, wtedy ten atak, nie wiem, atak tylko magic road się możemy mieć. Jeśli chodzi o użycie buffa bezpośrednio z Reception. Bo tak tylko ten atak raw potrzebuję. I chyba też... O, jest. Jak widzicie, musicie mieć taką właśnie skrzyneczkę. Taką czerwoniutką i wtedy jest tutaj Skull Splinter. A nie wiem, czy to już nie miałem, ale zobaczymy. I oczywiście, gdzie idziecie z tym? No z powrotem do Rain. Jej oddać to, co zdobyliście. Więc no. To jest proste, ale tylko przy takich przeciwnikach, bo przy bossach niektórych trzeba się pomęczyć, żeby wam to dropło. Bo na przykład przy bossach na pewno się będziecie musieli męczyć, bo przy jednym się męczę, żeby zdobyć jeden jego skill. Aczkolwiek może go wkrótce dostanę. I to było przy jej drugim. He? Gdzie to jest? Fuck? Gdzieś to powinno to być, ale nie widzę. Gdzieś tu. I tu. O, jak widzicie, buffę nawet można. Gdzieś tu było. No tu nie, nie, no, nie tu na pewno. Kurczę, czy ja to wziąłem w ogóle? Cyk. Nie no, wziąłem. Skull Splinter. Ale wait a second, czy Skull Splinter ja nie posiadałem przypadkowo? Może tak być, że ja już to posiadam. Gdzieś tu było. A bo ja jestem ślepy, of course. Oj, przepraszam za ten hałas. Ale muszę troszeczkę coś porobić. Więc przepraszam, użytkownicy słuchawek. Gdzie to jest? O, tu. No nie mam, ale...
Kurczę. No jest to trochę troszeczkę dziwne, bo albo ja jestem ślepy i tego nie widzę, <laughs> albo ja już to posiadam. Są takie dwie opcje. A i jeszcze dałem ankietę. Czy chcecie Genshina, żebym nagrywał, bo jeśli tak, to tam możecie sobie zaznaczyć, ale jeśli bym miał nagrywać tego Genshina, to wyświetlenia muszą mi się opłacać. Ogólnie musi mi się to opłacać, żeby... No to bo, umówmy się, to nie jest jakaś nieznana gra, to jest trochę popularna gra. To jest jedna bardziej chyba z popularniejszych gier, jeśli chodzi o Androida. No bo na PC też jest, ale chyba bardziej na Androida mi się wydaje, by była to popularna gra, ale nie jestem pewien. I to jest tak, ale ja chyba tego jednak faktycznie nie zdobyłem. <laughs> Więc jeśli chcecie Genshina, no to wiedzcie, że musi mi się to opłacać nagrywać, jeśli chodzi o wyświetlenia i nowych osób, czyli subskrypcje. Ale może już to wie, jak to będziecie chcieli. Może miejsca po prostu nie mam też. Zobaczymy. A na pewno tego nie zebrałem? No chyba nie. No cóż, za chwilę się w sumie widzimy. No i jestem. Oczywiście trochę ciszy było, jak to zazwyczaj. I oczywiście, że nie tego, co trzeba, zdobyłem skilla, więc zaraz sobie wymienimy, bardziej nauczymy się. Jest Cecylion. Cóż, pokażę wam działanie tego Cecyliona, jak on mniej więcej wygląda. Chociaż to mniej więcej <laughs> będzie wyglądało jak taki podstawowy skill, jeśli chodzi o to. Jeden podstawowy skill z jednego ataku. Bardziej joba. Ale to chyba może będzie inny jednak niż taki sam. No mam nadzieję w sumie. Jeśli tak przejdziemy, to będzie taki najszybszy, to jest w sumie najszybszy sposób, gdzie przez zamknięte centrum sobie przejść. I chyba weźmiemy tę miejscówkę do testowania tego szkila, jak mniej więcej wygląda. Co mi się tu załącza? A, dobra. Nie teraz, panie. Kerumi może nie mu wybijemy. Dobra. Weźmiemy atak row.
Stawrot, jak ja to mówię. I mamy Cycyliona. I zobaczcie, jak to mniej więcej wygląda. No, mniej więcej wygląda tak. Trochę jakby... No. To jest oczywiście magiczny, więc nie zrobiłem za dużo damage'a, tylko jeden damage. Bo ja mam pod psychical damage ustawione, a nie pod magic damage. O! Magic Water nawet zdobyłem. Uuu, a to fajnie, to kolejny do kolekcji. I chyba, nie wiem, co to samo wyglądało, więc wam pokażę. Bo gdzieś w skillach był podobny do Cycyliona atak, jeśli chodzi o animację. Więc tutaj tak twórcy zbytnio się nie postarali, żeby z te baszaki, nie wiem, jakiś inny atak był niż takie właśnie tutaj tornado, bo to mniej więcej jest, tak samo wygląda. Jeśli chodzi o ikonkę, ale się wydaje, że też tak samo będzie wyglądało w animacji. Przejdziemy sobie do tego bossa tu. Więc no. Się wydaje, że tak samo mniej więcej wygląda, więc twórcom... Przepraszam, ziewanko. Więc no. To weźmiemy atak row. To nam nic nie da, ale pokażę wam jeszcze raz Cycylion. Więc tak to wygląda. I musimy nie ubije go to, nie? Nie, na szczęście nie. I plus Tornado. Jak wygląda? No, mniej więcej tak podobnie, ale tak samo prawie, że wygląda. Więc czysto teoretycznie twórcom się nie chciało dać, żeby z te baszaki inny atak taki wiatru był. No co zrobić? Nic nie zrobisz, nie pękniesz, jak to się mówi. Ale dobra, to na dzisiaj wszystko. Dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że obejrzałeś do końca. Jeżeli tak, to napisz do którego momentu, czy do pierwszego, czy do drugiego, czy do końca, żeś obejrzał. Będzie dla mnie to miło wiedzieć. I cóż.